Cześć, witam serdecznie z tej strony MaXX P. Dobra, nie zrobiło się, dobra. Cześć, witam serdecznie z tej strony Znaczy... Witam serdecznie z tej strony MaXX, a dzisiaj będziemy... Ja dzisiaj będę testować Crunchos Ginger and Soy Sauce Flavor. Witam ponownie. Będziemy takie Cheetosy Crunchos Ginger and Soy Sauce testować. Proszę bardzo. Będziemy testować. Pachną jak maczugi. Uwaga, testujemy. No, kształt jest ciekawy. Uwaga, testujemy. Ej, niezłe. No, jest lekko ostre, ale najlepsze jest to, że jak się je, to jest ostre, ale od razu po sekundzie tak znika. O, to jakaś nowość, 4 godziny temu. Polecam. Polecam. Znaczy MaXX. MaXX, polecam. MaXX. A teraz niestety muszę zakończyć streama, bo ja muszę lecieć. Za chwilę powrócimy. Idę do kina na film. O nazwie nie wiem jaki.